Siemano, widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie pogramy w Grow a Garden. Fajny chyba tykon. Tutaj będzie taki chyba na to wygląda tykon, czy tam symulator i no, zapraszam do oglądania. I no, ogólnie sobie chyba tutaj zaczynamy. Musimy chyba podejść do tego gościa. I nie wiem, czy coś mogę kupić, chyba to tylko mogę kupić. Carrot, czyli marchewkę możemy sobie kupić. No i co, i będziemy sobie sadzić. A możemy sobie po prostu tak postawić, dobra. Tu mam grow all, Fryta's Garden, sell stuff, dobra. Collect. 0,26 kg. Nie wyglądają, jakby były te same rozmiarowce, nie? Ale dobra. Wracając, got anything to sell? I want to sell my inventory, I want to sell. Destroy plants, aha. To jeszcze musimy to kupić. No i no, będziemy sobie kolejne sadzić. I taka fajna jakaś gierka. Zobaczymy sobie, ile sobie roślinek tutaj w naszym ogródku zasadzimy. Tu jakiś, o, ktoś tutaj, nawet nie wiem, co to jest w ogóle. Jakiś dragon fruit tutaj jest. Coconut, tomato, o, widzicie. Niezłe tomato, takie wysokie. I no, tutaj mamy, o, widzicie, większą teraz marchewkę mamy. O, kurde, ty. No, trochę większa jest. No, sell my inventory. Teraz chyba możemy sobie kupić truskawki. Tak, teraz możemy sobie kupić truskawki. I sobie jeszcze to możemy kupić. Mamy strawberry. Tylko tutaj możemy sadzić, o. I sobie sadzimy. To chyba szybko rosną, nie wiem, jak marchewki rosną. Chyba już rosła. To nie wiem, ile to będzie rosło. Nie wiem, czy wtedy nie za szybko to zabrałem. A dobra, zostawimy sobie na razie. A, bo to możemy się tepać, dobra. Będziemy teleportować. Sell my inventory znowu. I mamy o seeds. Ale sobie takiego skina ustawiłem, ale <laughs> trochę śmiesznego. No stock. Nie wiem, to się resetuje jakoś. Sobie tutaj. Postawimy sobie tutaj truskawkę, tutaj postawimy sobie marchewkę. Bo to nie wiem, czy to urosła. To chyba też zaraz urośnie. Możemy niszczyć. Ale czy to nam się zwraca?
A bo tu normalnie krzaczek rośnie. Będzie można tak zbierać. O, to ciekawe. A miałem się guzikiem teleportować, dobra. Seeds. Zaraz przetestujemy. Mamy sobie jeszcze karot, tutaj seedy. Zobaczymy, jak to działa. A, to zwraca nam się. Dobra. A nie? No nie zrozumiałem tego. Tak powinno działać? Dziwnie to było. Dobra. Znowu sobie sprzedajemy naszą ciekawą gierkę. Tutaj mam jakiś sklep jeszcze na prawo. Chyba z Robuxami, tak, a nie mam jakieś coiny. Tutaj. Jakieś egzotyczne. No za Robuxy. Postawimy sobie tam więcej truskawek. Postawimy sobie karot i właśnie zobaczę to. Destroy plants? Nie rozumiem tego. Jak to ma działać? No destroy plants. Dobra, może dziwne to jest. W każdym razie nie, dobra, nie zwracałem uwagi na tą łopatę. Możemy gdzieś tu. Sobie. Postawimy więcej jeszcze truskawek i postawimy to. Jeszcze mogę więcej kupić jedno. Co mi się się restuje, dobra. Oho. A to co to rośnie? Rainbow? A screena zrobię z tego. O ile to zadziałało. Co zrobiłem? A, wideo sobie zrobiłem, dobra, to nieźle. <laughs> Wideo. Chciałem zobaczyć. Co? 2000 dostałem. 2000 dostałem, teraz to tako. Tomato seed. Od razu. Tomato seed, orange tulip, blueberry seed. No i normalnie. Wiem, że mogłem kupić same tomato, ale nie o to tu chodzi, musimy poeksplorować te rzeczy. Już miałem jakiegoś farta i dostałem coś dobrego. Strawberry seed, niech będzie leżał gdzieś tu, tu. Orange tulip. Blueberry to będą borówki. Wiecie? Sell.
Jeszcze mam tomato seed. Już nie ma stoków. No stocks. Tomato jeszcze seed, no właśnie, bo tu coś posadziłem chyba. Orange tulip było coś takiego. A to się jakaś świecąca znowu jest. Teraz sprzedamy sobie. O nie, mam to. Mamy golden, patrzcie. Gold strawberry. Gold. Gdzie było rainbow, to rainbow chyba jest rzadsze. No i mamy tu. Tomato seed. To jeszcze możemy kupić to. Na razie nas na nic nie stać. Tomato seed sobie jeszcze, nie wiem, gdzieś tu postawię. Orange, blueberry seed, nie wiem, gdzieś tu. Orange seed, gdzieś, orange tulip. Czemu to znika? No i tutaj coś niby rośnie. Może nie czaję trochę tego. O, jak tu rośnie truskawka. A, bo to po prostu tak. To jest tulipany takie rosną chyba. I po prostu je zbieram i one dlatego znikają. Pomidorów mi się wydaje, że taki krzaczek powinien być taki ten. Jak on ma takie coś, nie? Sobie więcej tych tulipów. Kurde, mało nam brakuje. Garden. Walniemy sobie gdzieś tu, na daleko. O, blueberry. Jak to wygląda? O, borówka. Dobra, sell. Sell, jest dobra, sell. I want to sell my stuff, dobra. Blueberry. O kurde, mogę tulipana kupić, dobra, trudno. Zaraz tam się ileś tam zarestokuję. A, ja rozumiem, po co teraz sobie plant, bo jak będzie za dużo potem plantów, to możemy sobie ten. Tylko nie wiem, czy może nie można ulepszyć trochę tego. A, bo to za Robuxy. Starter pack apple seeds. No widzę, bo ja tutaj niby. W sensie tutaj robimy, że rare. Legendary. Divine. No stock.
Się tu z ludźmi, z kim ja się tutaj w takim razie? Pumpkin seed możemy kupić. Możemy jeszcze kupić blueberry. Wsadzimy to. Blueberry gdzieś tu. Pumpkin seed to nie wiem, gdzieś tu. Zobaczymy coś, bo ja jestem tu ciekawy, bo to jest jakiś Easter shop. Czy rzadko ma, bo to wszyscy mają ogródki, to chyba nic więcej bo nie ma. I co to jest niby? Got any golden plants? A. Czyli musimy jakieś to złote coś musielibyśmy jej dać. Kurde, teraz będzie ciężko zobaczyć. <laughs> Teraz pomijam E, klikam. Chwilę. Czy to jest golden? To tak nie pokażę. Co to był za dziwny dźwięk, ale u mnie. To już wykupiłem. Strawberry seed mam. Carrot. Dobra, te pomidory też tu rosną ładnie. A to jeszcze pumpkin gdzieś zasadziłem. O! Mam rainbow. Może jaki rainbow dam, to coś też się zrobi. Napiszę tu. Golden, take this. It's not gold. Show me the shop. 30 kilogramów. Seed, sell. Sell. Idziemy tu teraz. Kurde, to nie ma nigdzie stoków. Bo ludzie wykupują inni może. Może tak być, że inni gracze wykupują, no. Dobra, tutaj damy. On mi coś podkradł tu, czy co? Oj, nie możemy ukraść, mam nadzieję. Tomato seed to nie wiem, gdzieś tutaj walniemy. Chyba już nic nie ma. Dobra, golden mam coś. Gold strawberry. Ma tylko 0,24? Ja. Co ja chyba nic tego nie zbieram. Musiał mieć naprawdę coś grubego.
A garden. Może jak dynia urośnie, bo dynia może być trochę taka ważyć. No, dynia może trochę ważyć. Może jak urośnie taka dynia, no to może wtedy zobaczymy, co będzie. W ogóle dzisiaj fajna pogoda jest, widzowie, nie wiem, jak wy tam macie. Bo ja widzę, teraz patrzę <laughs> za okno. Fajna pogoda naprawdę jest. Pamiętaj, widzowie, że korzystać w ogóle. Pewnie jak to widzicie, to już jest po świętach, ale no, życzę wam wesołych świąt. <laughs> Dobra. O, tu coś rośnie, widzę, widzowie, tu coś. Ja chyba coś tutaj za bardzo nastakowałem tych rzeczy. Dlatego tu jest za dużo. Tu krzak rośnie na tym. To jeszcze mogę kolekcję, to co chwilę mogę kolekcję coś. O, to coś świeci. Gdzie tutaj jedna złota? Tu jedna złota rośnie. A nie, tu nie ma akurat tego. Tutaj pani się tepnąć golden. A, czyli tak nie mogę sobie odchodzić, dobra. Zostawiałem. Nie, nie mam nic golden. Kupię. O, teraz stoka. Tomato seed. Gdzieś tu. Jakiś rainbow jest. Te rainbow mogą nie być takie rzadkie, chyba że po prostu karot może nie jest rzadka i dlatego. Ta marchewka jakaś w tej grze. No. No. Będziemy powoli wykupywać. Strawberry seed. Blueberry seed, tam trzeba naspamić tego. Myślę, że może za dużo tego być. Czy w ogóle pomidor jakiś urósł?
Niech nie, może ten pomidor niech nie będzie tu. Lepiej. Bo jak ci inni ludzie mają. Ci inni ludzie też tak mają podobnie. Jakieś grzyby ten ma, co jest? Ten to jakieś grzyby. Jakieś normalnie tutaj. Shop. Oni chyba jakieś tu może kupowali. Egzotyczne. Co chwilę coś innego się pojawia. Grape jakiś. Ja nie mogę, tu nic nie mogę kupić. Masakra. Zbieram. Co chwilę można E klikać. O dynię chyba co ja zebrałem? Czy jakiś dźwięk był? Dziwny. Coś jest tu rainbow albo golden? Nie. Raz sprzedajemy to. Sobie wywalić tą szkłopatę? O, nie mogę. <laughs> Dobra, <laughs> testowałem tylko. No co, ja sobie chyba nic nie kupię, muszę za 2 minuty wrócić. 4000 na bambusa potrzebuję. Oj, to chyba jest bambus. No, bambu. Taka duża truskawka rośnie. Chyba ona była złota. Ja zarobił. Łociu, kurde. Faktycznie duża jest. Ekspiarka truskawek jakaś normalnie. <laughs> Dwa krzaki, z kilku krzaków ile. Dobra, garden, bo tu nic nie kupię. Shiny coś było. Shiny. <laughs> Shiny, jak Pokemony. Shiny, dobra. To gdzieś, ile tego już jeszcze mogę zebrać? Golden jest jednak. Tam jakieś serduszko dałem. Jak to usunąć? Przez przypadek dałem jakieś serce. Jak to usunąć? Ocie kurde. No jakieś serce, widzicie? Nie wiem, o co chodzi. Jakieś serce, co to jest jakiś... Dobra truskawka czy co? No nie, no co jest? Nie wiem teraz, jak to zdjąć. Jak to zdjąć?
Co jest? Co ja nałożyłem na to? Jakąś klątwę? A tu coś jest chyba. Coś można kliknąć? No nie wiem, jak tu serduszkować. No trudno. No truskawka w inwentory. To nie chyba nie na to wygląda, że nic. Ale można jakoś favoritować. No. Jakiś guzik kliknę. Dobra, poklikam całą klawiaturę. No nie wiem, coś włączyłem. Nawet nie wiem, co kliknąłem, nie. Gear Shop? To jest Gear Shop. Gdzie to jest Gear Shop? No i bambus nie jest aktywny. Corn seed. Kukurydza. Alleged corn seed. To walimy tomato. Tomato. Blueberry seed to nie myślałem. Że krzaki się zrobić będą. Że rośnie coś. Tu jakiś pokrzywami wyrośnie. <laughs> Ciekawe. Dobra, gra jest dosyć mocna. Pewno jest długa. Widać od razu. Have no stocks. Na pewno jest, widzowie, długa ta gra. Strawberry seed, nie wiem, gdzie to posadzimy. O, jaka truskawka. Łocie, kurde, panie. Myślę, co tu można jeszcze znaleźć. Jakie wielkości. A tu coś świeci, no. Bierzemy teraz. Ja nie wiem, jak to tutaj wertować teraz. Gold carrot i damy. Take this gold plant. No fajnie, bardzo pocieszające. I want to sell this. Co? I want to sell my inventory. A. Carrot connoisseur.
Nie wiem, za co ja dostałem. Dobra, w każdym bądź razie Blueberry Seed sobie jeszcze tu postawimy. I sobie widzowie, no. Gra jest na pewno długa, wiem, że można tu grać jeszcze i grać. Czyli trwa 27 22 minuty. Więc no, ja się z wami żegnam. Wpadajcie, grę, dam link w opisie do tej gierki. Ciekawa jest, to teraz jest jakaś popularna i no. Ja się z wami żegnam, w ogóle fajny skin. No. Zostawcie lajka, suba, jak wam się podobało. Wpadajcie na inne odcinki. I no, do zobaczenia. Siema.